Cześć! W dzisiejszym filmie odwiedzimy jeden z najbardziej znanych parków narodowych w Stanach Zjednoczonych, czyli Wielki Kanion. Skupimy się na punktach widokowych od strony South Rim, zahaczając o takie miejsca jak Mather Point, Powell Point czy Hopi Point. Zjemy kolację w popularnym fast foodzie Wendy's i zwiedzimy miasteczko Williams pełne klimatycznych sklepików. Zaczynajmy!
Do Wielkiego Kanionu wjeżdżamy od strony South Entrance. To jeden z najpopularniejszych wyborów wśród turystów, ponieważ w bliskiej odległości znajduje się cała masa niesamowitych punktów widokowych. Ma to jednak swoje słabe strony. W gorącym sezonie turystycznym i w weekendy może być tu naprawdę ciężko ze znalezieniem miejsca parkingowego.
Maleńka wiewióreczka. Wiewióreczko, chodź do nas, wiewióreczko. Uciekła, ale jeszcze będą.
Dojazd z miejscowości Williams, w której nocowaliśmy, do Wielkiego Kanionu zajął nam około godzinę.
I don't think you have any idea how fast I really am.
Cześć, witamy Was z Wielkiego Kanionu, który znajduje się teraz za mną. Jesteśmy w tym momencie na Mather Point, czyli chyba na takim jednym z najpopularniejszych punktów widokowych, jakie możecie tutaj wybrać. Na wjeździe dostaliśmy mapkę, także zaraz będziemy też wybierać jakieś kolejne miejsca, do których się udamy. Tutaj po Parku Narodowym można poruszać się czymś takim jak shuttle bus, czyli busy, które wożą Was w te najpopularniejsze miejsca. Nie musicie wszędzie dojeżdżać samochodem, co jest dosyć wygodne, no bo szukanie miejsc parkingowych może być uciążliwe. Chociaż muszę docenić, że faktycznie jak przyjechaliśmy w czwartek, już powiedzmy poza sezonem, bo jest połowa, nawet ponad połowa września, nie było żadnego problemu z miejscami parkingowymi, a jeżeli chodzi o kolejkę do wjazdu do Parku Narodowego, czekaliśmy około piętnastu minut, także też wydaje mi się, że nie jest to zły wynik. Także lecimy dalej zwiedzać, a wy zobaczcie, jak pięknie to tutaj wygląda.
Nazwa punktu widokowego pochodzi od Stephena Tinga Mathera, pierwszego dyrektora National Park Service, który odegrał ogromną rolę w ochronie amerykańskich parków narodowych. Punkt ten znajduje się zaledwie kilka minut od parkingu, dlatego często jest pierwszym miejscem odwiedzanym przez turystów. Następnie udajemy się w stronę Yavapai Geology Museum, idąc piętnaście minut przez Rim Trail. To miejsce jest raczej sklepikiem z małą wystawą tłumaczącą proces powstania Wielkiego Kanionu niż pełnoprawnym muzeum, ale warto tu podejść, aby przeczytać co nieco o tym procesie.
Najstarsze skały widoczne w tym miejscu mają ponad półtora miliarda lat, a rzeka Colorado rzeźbiła kanion przez miliony lat. Dopiero tutaj tak naprawdę można zrozumieć, jak niesamowicie stary jest ten krajobraz.
Nic nie widać. A my chcemy jeszcze tu jechać.
Jesteśmy tutaj od ponad godziny i myśleliśmy, że te widoki szybko nam się znudzą, bo po pięciu do dziesięciu minutach no cały czas to samo widzieliśmy. No ale idziemy cały czas takim trekkingiem, takim szlakiem. No i Te widoki cały czas się zmieniają, więc powiem wam szczerze, że no cały czas jesteśmy pod wrażeniem.
Tak.
Wielki Kanion jest gigantyczny, jest przeogromny. Film i zdjęcia tego nie oddają, tu po prostu trzeba być, żeby to zobaczyć. Naprawdę jesteśmy pod wrażeniem. A ty co, Ania, o tym sądzisz?
Bardzo mi się podoba. Ja się naoglądałam filmów na YouTubie, gdzie ludzie mówili, że się zawiedli, że może warto tutaj przyjechać tylko rano, na wschód słońca albo na zachód. My jesteśmy, teraz jest godzina dwunasta i dla mnie widoki są przepiękne, naprawdę robi to wrażenie i jest tak, jak się spodziewałam, a nawet lepiej. No bo naprawdę, no wow, wow. Jest co podziwiać.
Kontynuujemy trasę wzdłuż Rim Trail i dochodzimy do Grand Canyon Village. Znajdziecie tu między innymi sklep ze sztuką rdzennych Amerykanów, sklep z pamiątkami, restauracje, toalety i miejsca noclegowe. To również ostatni punkt, gdzie możecie dojechać samochodem. Dalej na zachód możecie dotrzeć jedynie autobusami shuttle bus, rowerem lub pieszo. Trasa jest zamknięta dla ruchu samochodowego, między innymi w celu ochrony przyrody.
Do najpiękniejszych punktów widokowych dojedziecie czerwoną linią Shuttle Bus z Grand Canyon Village. Autobusy kursują co kilkanaście minut, a chętnych jest wielu, dlatego należy uzbroić się w cierpliwość.
Czekamy na busik. Kolejka jest długa, zobaczymy, czy uda nam się załapać na ten, czy trzeba będzie czekać na kolejny. Wolę nie myśleć nawet, co tutaj się dzieje w sezonie.
Powell Point swoją nazwę zawdzięcza Johnowi Powellowi, jednemu z pierwszych badaczy Wielkiego Kanionu. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku Powell jako pierwszy przepłynął rzekę Colorado przez kanion, nie wiedząc, co czeka go po drodze. Dziś w tym miejscu stoi kamienny monument upamiętniający jego wyprawę. Z punktu możecie podziwiać zakole rzeki Colorado.
Shuttle bus jadący przez Hermit Road zatrzymuje się w wielu miejscach. Możecie wybrać sobie kilka z nich, na których chcecie wysiąść. I my wybraliśmy między innymi Powell Point. To jest ta miejscówka, w której jesteśmy teraz. Mamy na liście jeszcze trzy kolejne miejsca. Miejcie tylko na uwadze to, że jadąc w pierwszą stronę macie bodajże dziewięć czy dziesięć miejscówek, w których zatrzymuje się bus, ale już wracając zatrzymuje się tylko w trzech miejscach. Także musicie sprawdzić sobie porządnie, gdzie chcecie się zatrzymać, żeby na pewno nie przegapić tej miejscówki, którą macie na liście. Jesteśmy teraz na tym Powell Point, jest przepięknie. Następnie idziemy na nogach do Hopi Point, bo to jest jedynie jakieś dziesięć minut na nogach i później jedziemy busem do kolejnego punktu.
Jeszcze piękniejszy widok czeka Was z Hopi Point, uznawanego za najpiękniejsze miejsce w tej części Wielkiego Kanionu do podziwiania zachodów słońca. My nie zostaliśmy w parku aż tak długo, aby móc podziwiać zachód, ponieważ prognoza pogody pokazywała nadciągający deszcz. Nazwa Hopi Point pochodzi od plemienia Hopi, rdzennych mieszkańców regionu.
Na sam koniec docieramy jeszcze do Pima Point, a następnie wsiadamy w shuttle bus i jedziemy na parking. Udaje nam się zobaczyć jelenie i wsiąść do samochodu w ostatnim momencie przed rozpoczęciem ulewy.
Zajeżdżamy do pierwszego fast fooda, którego mijamy w drodze do Williams, czyli Wendy's.
Jesteśmy właśnie pierwszy raz w życiu Wendy's. Jeśli chodzi o napoje, to mają chyba prawie tysiąc różnych smaków, bo wiecie, bierzecie Sprite'a, macie nagle osiem Sprite'ów. Zamówiliśmy sobie po burgerze, fryteczki, napój. Frytki mają ciekawe, chociaż bardzo szybko robią się zimne. No, mimo wszystko nadal chłodne są dobre. No ale najważniejszy jest burger. Ja wziąłem chyba jakiegoś podwójnego Dave'a.
A ja z kurczakiem.
Tak, a to jest z kurczakiem. I ten Dave wygląda tak.
Jak Big Mac trochę.
No i co, podwójne mięso, trzeba spróbować. Bardzo dobry burger. Smakuje o niebo lepiej niż te burgery w Macu, co kupowaliśmy. I wydaje mi się, że to może być najlepszy burger, jaki jadłem teraz na tym wyjeździe.
O wow!
A wezmę jeszcze jednego gryza. Tak, to jest raczej najlepszy burger, jaki jadłem na tym wyjeździe. Nie jadłem ich dużo, ale jadłem wystarczająco, żeby tak powiedzieć. Mięso jest naprawdę wyraziste i dobre. Bardzo dużo w ogóle jest tutaj warzyw. No i sosik też robi robotę. I ta bułeczka jest taka fajna, taka mięciutka, że no wiecie, ciężko było trafić też na dobrą bułkę na tym wyjeździe, więc Wendy's oceniam bardzo, ale to bardzo dobrze.
Odstawiamy samochód pod Motel Six i ruszamy na zwiedzanie Williams. Miasteczko nazywane jest bramą do Wielkiego Kanionu i było ostatnim miastem na Route sześćdziesiąt sześć, które straciło ruch przez autostradę I czterdzieści. Stało się to dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, dlatego znajdziecie tu mnóstwo oldschoolowych neonów, dinerów i sklepików. Miejscowość położona jest na wysokości dwa tysiące sto metrów, dlatego jest tu dużo chłodniej niż w innych miejscowościach w tym stanie.
Ciekawą atrakcją w Williams, z której nie skorzystaliśmy, jest Grand Canyon Railway, czyli linia kolejowa działająca od tysiąc dziewięćset pierwszego roku. Ze stacji kolejowej w centrum miasta wyjeżdża pociąg, który dowozi turystów w samo serce Wielkiego Kanionu. Podróż trwa przez około dwie godziny i piętnaście minut w jedną stronę, także jest o wiele bardziej czasochłonna niż to jest samochodem, choć pewnie o wiele bardziej klimatyczna. Williams jest dobrym miejscem na zakup pamiątek. Jest tu ogrom sklepów, które je sprzedają, a konkurencja sprawia, że ceny są o wiele bardziej przystępne niż w innych miejscach. Udało nam się tu znaleźć koszulkę z motywem Wielkiego Kanionu, trzy razy tańszą od tej w Parku Narodowym.
Williams wybraliśmy jako miejsce noclegowe, pośrodku między Wielkim Kanionem a Sedoną, którą odwiedzimy w następnym filmie. Jednak miasteczko jest na tyle klimatyczne, że samo w sobie jest warte odwiedzenia, nie tylko jako przystanek na sen. Co sądzicie o Wielkim Kanionie? Czy chcielibyście tu przyjechać? Dajcie znać w komentarzu, a my widzimy się już w następnym filmie z Sedony, miejscowości, która bardzo pozytywnie nas zaskoczyła. Do zobaczenia!